Gdzie tu jest brama ta? Odpowiadająca za te. Tylko jeden posążek tu był? Tu jest ten inny. O. Szybka podróż. Nie chce mi się tam iść, a tam są te koraliki do odebrania, których nie zabrałem. I jeszcze jedno chyba będzie miejsce z koralikami. Koraliki ukrycia. Zobaczmy w ogóle te koraliki wszystkie. O, tu są. No. Dziękuję. Pozwalają wyczuć yy, notatki. Duchowej aury pozwalają wyczuć duchy. Redukują otrzymane obrażenia. Zwiększają ilość P Z. W sensie przez jedzenie. To teraz dostałem. Sprawiają, że wrogowie dostrzegają cię z opóźnieniem. Całkiem spoko. Tylko szkoda, że mogę mieć tylko trzy. Mam ustawione aktualnie na damage. sześćdziesiąt procent, dobra, myślałem, że więcej. I jeszcze gdzieś zapomniałem notatek. Znaczy... Czego zapomniałem? Koralików. Tu, koraliki nasycenia. I przy okazji od razu pójdę po tamten totem. Drugi poziom nasycenia. Było pierwszy raz, jak używałem chyba w tej grze szybkiej podróży, a nie chciał mi się z powrotem latać specjalnie po to, żeby odebrać je. Więc... No więc po prostu tak. Wyślo. Duchy! Nie chciałem spadać aż tak. Rypać tą szybę, która jest gdzieś za mną. Jakieś tam jedzenie. Może się przyda. Mogę właściwie tam lecieć. A, pamiętam to miejsce. Ej, coś tu jest! Gdzieś. Do oddania dla kota.
Tylko gdzie? A, widzę. Tu. Naklej, naklejka czempiona uroku numer siedemnaście. Tamaga King, strażnik bariery, lord czempiona uroku i obrońca świętej krainy, przybył, aby bronić tych ziem przed najeźdźcami z krainy umarłych. Ale czy u-, urok potrzebny do przywoływania świętej bogini zadziała w chwili potrzeby? Tego nie wie nikt. Tu jest to. To była kappa chyba.
なんだ？
Netsuke kappy. Nawet kappy mogą się utopić. Zachowaj pokorę. To będzie z tym samym, co było wtedy. Z tym arbuzem chodzącym. Do tej samej osoby pewnie do oddania w sensie.
自 分が直 火だと思えてくるぜ。
No i posążek. Wody. dwadzieścia trzy na pięćdziesiąt dwa.
信心深いな。
こういう時だからね。
Kolejna ona. Papa. I odzyskałem trochę wody. Nie mogę otworzyć śmietników? Serio? Zawsze mogłem. Chyba że już je otwierałem. Trochę duszu, duchów poszło z tego obszaru. O, dobra. Gdzie bym chciał teraz pójść? Chyba do tej świątyni. Może być. Tym razem idę na piechotę i może duchy poznajduję jakieś po drodze. Czy coś. O, i pojawiłem ten, gumiło. Się dziwiłem właśnie, jak to działa, bo coś nie, nie wiedziałem, jak je pojawiać. Jedno jest. Drugie jest. Miło, że mogę je faktycznie pojawiać. I to działa.
Serio? Dobra, mam wzmocnienie. Woda jest zarąbiście mocna teraz. Kolejne duszki. Kolejne duszki. Co chwilę słyszę ten posążek, który jest pode mną. O, drzewko tam jest. Powinno mi się chyba udać. Ja, uda się. I po hajs też mogę lecieć. Miło. I mogę rozwalić to piękne drzewko. Mówię, to jest zajebiste. Zaraz mogę ich pojawiać. To będzie dużo łatwiejsze do zbierania duchów i czegokolwiek innego. Ale głównie do duchów. Zarąbiste. Jestem obrócony? Nie, przodem. Gdzie jest serduszko, pytanie?
うまくやるじゃないか。
O nie! Dopiero po chwili zobaczyłem, że on tu jest. Ale widzę, że się zbagował, więc plus ramię. Mówię, teraz albo dłuższe latanie sobie wezmę, albo... Nie, dłuższego latania chyba nie ma sensu. Co jest, prosiak? Skradanie może sobie wezmę teraz. Za magatamy w sensie, bo za punkty chcę ulepszyć do końca ten ogień, czy co tam było.
To dobrze, jak nie dałeś naraz zjeść całego spaghetti. Plus dla ciebie.
かかってこい。
Serio? Ja chciałem ją oczyścić po cichu. Też chciałem sobie spaghetti zrobić, ale najpewniej sobie jutro zrobię. Kolejny deszczowiec. No mówię, za skradanie muszę mieć szybsze. Bo to za długo trwa. To nice. Panie prosiak. A ja nakarmię za to pieseła, który ostatnio uciekł stąd.
よし。
Pamiętam to miejsce, bo tutaj walczyłem z kimś. I tu leżał ten y, arbuz, o którym mówiłem.
慌てずに食べな。
Szybko. Jakiś dźwięk tu się jest zbagował. Tylko nie wiem czego. Nie wiem. Kipek już jest, ale czy będzie czapka jeszcze? Tego nie wie nikt. Tych czapek, które aktualnie mam, nie będę rozdawać, bo no, nie będę dawać używanych rzeczy. Choć tych czapek miał od cholery z hipkami. Coś tu jest. A, to! Miło. Ofiaruj pięćset. I kolejny posążek gdzieś mi się powinien odblokować.
困った時に神頼みか。
でもご利益あったよ。
Policeman. Dobra, gdzieś posążek? A, tu jest. No to mogę do niego iść. Wiatru kolejny. A, w drugą stronę. Było dobrze. To jest zajebiste. No mówię, dużo szybciej będzie się zdobywać wszystko. Dzięki temu. Tym bardziej wchodząc do takich rzeczy jak tu. I tu gdzieś jest jeszcze ten kot. Złoty.
Tu jest cyk. Kolejny cyk. Uuu, siedemset trzydzieści trzy! Czemu siedemset trzydzieści trzy w takim miejscu? Może z misji właściwie zostało, ale nie, wątpię. Ile mobów tam było? Notatki K K by się przydało kupić. Dobra. Ważne, chociaż jednego udało mi się oczyścić. Hajs tam widzę. Zajebałem jej energetyka. Przy okazji. Jakie fajne czerwone światełka były. No i tu jest posążek do zdobycia. Więc lećmy po niego. Wiatru co prawda kolejny, ale no zawsze chociaż wiatru będę miał więcej.
これでよし。
頼むぜ、お地蔵さん。
Tu hajs chyba był, nie? Jep. Tam jest koteł. Ale mnie interesują aktualnie tylko te specjalne koteły. A na razie do bramy. Kolejna świątynia właściwie. Tu coś na dachu widzę. To jest piękne. Dosłownie pewnie jest dwukrotnie szybciej dzięki temu mogę przejść grę na sto procent. Teraz, bo nie muszę się po każdym budynku wspinać itp. A jeszcze kotki będę mógł zbierać sobie z dachów.
Mówię, to latanie chyba w takim razie nie jest mi potrzebne dłuższe. Skoro mogę się wspinać gdzie się chce. Teraz. Właśnie tak mi się wydawało, że jeszcze jeden tutaj dół był. A tu kruki są. Znaczy latanie dłuższe i tak ulepszę. Z czasem. Ale nie muszę teraz od razu tego ulepszać. Bo to, że ulepszę, no to to jest pewne. Wait, nie tutaj. Tylko tu. Tam, gdzie są te ptaki właściwie. Wiatru też by się przydało ulepszyć. W sensie koralik lepszy. I kolejną budkę by się przydało znaleźć.
これで終わりかな。
Magiczna wspinaczka. To, to, to mi przypomina jak yy, ten. Podobną rzecz jak yy, mnożniki w Lego. Że razy dwa, razy cztery klocki lecą. Dużo łatwiejsze wtedy, znaczy mocne ułatwienie gry wtedy jest. Widziała mnie suć. Tylko żeby ta druga mnie nie zobaczyła teraz.
気をつけろ。このままじゃ体が持たねえぞ。
自分が一番わかってるよ。
Może ogień?
Dobra, git. I dwie bramy mogę oczyścić. Znaczy to jest jako jedna brama, bo to jest świątynia, ale... Dwie na trzy bramy z tej świątyni mogę oczyścić. Powinienem chyba w odwrotnej stronie je robić. To było, powinna być ostatnia. Ta przedostatnia. Ale tam jeszcze jest. Wcześniej opadła, jak trafiłem ją w głowę. No ogień na szczęście sporo robi. Pamiętam, że kiedyś jak trafiłem ją z głowy, w głowę strzały, to oszołomiła się. Więc mogłem ją od razu oczyścić. Tam jeszcze jest. A tu już chyba nie ma tej pani. No i to powinna być pierwsza. Gdyby nie to, że mam to ulepszenie. No i to sporo oczyści. O, duszki widzę już. I hajs widziałem od razu tutaj do zdobycia. O. O, i tutaj też. Miło. Jest kolejny Nekomata przy okazji.
他にもいる。探さなきゃ。
Nie ogarniam jeszcze aż tak całkowicie, na czym to polega, że czasem mogę użyć tego tego, a czasem nie. Ale to już tam mniejsza. Po co ja będę tak się bawić, skoro mogę tak? I tam dwa złote koty widzę. Tylko to są już we mgle chyba. Jakaś misja, ale na razie misja mnie nie interesuje.
Po te duchy lecę. I jest tutaj to. Kolejne posążki będą może. pięćset. Tak, są posążki kolejne. I gdzieś tutaj mi się wydaje, jest w tej świątyni posążek, bo słyszałem takie dzwonienie.
これでよし。
A na początku z kotkiem sobie pogadam. Okultystyczny Nekomata. O, może mu będę mógł oddać tą kappę, et cetera. Zaraz się dowiem. Nie. Jednak nie, ale on ma od cholery tutaj do oddania. Talizman ujawnienia, filtry kamery i czapka foliowa. I notatki, dobra, miło. Kappa i ogórek. Raport K K, K dotyczący polowania na kappę. Jego zdobycie zapewni dodatkowe punkty umiejętności duchowych. dwadzieścia. Miło.
物資は補充できたな。
おい、新しい技教えてやろうか。今の状態なら覚えられるはずだぜ。
I co tu będzie do zdobycia?
妙なものがあるな。
To było coś dużego, nie wiem jak on to zabrał w ogóle. Haniwa. Ceremoniczne posążki i figurki wytworzone podczas japońskiego okresu Kofun. I koraliki śledcze drugiego poziomu. I znowu mogę się pomodlić. Kolejne pięćset oddać i kolejne posążki.
どうだ？
Czyli mogły gdzieś teraz mi się dwa posążki ujawnić.
ご 利益あったか。
Ujawnić znaczy. To też właściwie może być. Jakiegoś buffa dostanę. Nie dostałem chyba nigdy nega- negatywnego. Kishi. Przeszkody można pokonać. Konflikt przyniesie szczęście. Przez ograniczenia zaś obrażenia zadawane przez przybyszów są połowicze. No, może być. Rzadko umieram, ale no, może być. Od niego nic nie chcę. Tym bardziej, że zanim z kimś zawalczę, to zgaduję, że mi zniknie ten buff już. Przy okazji. Dobra, gdzie są posążki jakieś w takim razie? No, parę misji jest. I jest tutaj wody i od razu około Itan Moment. Obok. I tu jest automat, jo? Jep. Teraz będzie mia- mało duchów, bo będzie jakieś pięć tysięcy może. No pięć tysięcy będzie raczej, może nawet z pięć i pół. No czyli dosyć mało jak zwykle oddawanie. Dobra. Nie wiem skąd aż dziesięć tysięcy, ale mam już sto tysięcy ponad. Niedługo będę miał pięćdziesiąt procent. No mów, Ed. Czemu? Mm.
dwadzieścia tysięcy expa. I dwa levele wpadły mi.
もっと俺をうまく使え。
I kolejne dwadzieścia punktów. Chyba będę mógł ulepszyć już sobie ten. Do końca tamto, co chciałem. Tą ogień chyba. Tą ostatnią rzecz w mocach.
お食べ。慌てずに食べな。
Teraz przy tej grze, którą y, teraz gram, mocno lecę do przodu z wszystkim. Te wszystkie duchy, bramy. W fabule mi się prawie nic nie posunęło, ale ogólnie no to lecę do przodu mocno. Mam czterdzieści punktów, a od czterdziestu pięciu, nie? Tam to jest. Tutaj tkanie ostatnie. A nie, dobra. Od czterdziestu. No i git. Wodę mam na maksa ulepszoną. Całe energetyczne tkanie mam na maksa. Teraz będę chciał ulepszyć sobie skradanie się, czyli... Trzy magatamy, czyli dwie razem jeszcze. I piętnaście punktów. I trochę mi to da. No i wodę mam ulepszoną na maksa też.
行くぞ。
Na większą ilość wrogów będzie działać. Miło. Ej, tego policjanta nie widziałem. Myślałem, że w ogóle będę mógł jeszcze szybciej chodzić, a tu jednak nie do końca. Niestety nie mogę przez to przejść. Ale miał dwóch oczyszczonych może. Jak to rozwaliłem telefon? O której idę do sklepu? Za pół godziny? Ponad? Trochę? Znaczy trochę ponad. Kolejne duszyczki.
自分が慈悲深く思えてくるぜ。
Ale to jest zajebiste. Oto. Mega. Bardzo, bardzo ułatwione przemieszczanie się mam. Uda mi się jeszcze z trzech oczyścić chociaż?
Jeszcze dwóch tutaj zostało. Tamta dziewczyna mi coś tam może zobaczyć, coś mi się wydaje, ale...
もう俺なしでも 大丈夫なんじゃないか。
Może nie.
やめてくれよ。
No i gites! Prawie gites. Ej, mogę ją oczyścić! Kuźwa. Zauważyłem je, ale potem się odwróciła i mogę ją oczyścić. Nie to. Chciałem zobaczyć, ile mam już do skradania się. sześćdziesiąt pięć procent już mamy wrzuconych tych hajsu. Tych make. Na razie pięćdziesiąt duchów, no to mam czterdzieści parę. trzydzieści dziewięć procent mam cichych eliminacji. Ja osobiście bym zamienił te opcje, prosiak, ze sobą. Zamiast zimnego prysznica czy gorącej kąpieli w wannie, to bym zrobił zimny, z zimną kąpiel w wannie lub gorący prysznic. Jak już. To wiesz, jak, wej- jak z wejściem do morza. Jest zimne mega, ale jak posiedzisz sobie w nim chwilę, to już jest miło. A tak jak ciągle na ciebie leci zimna woda z prysznica, to gorzej to wygląda. A tak wejdziesz sobie, posiedzisz miło. Jeszcze najlepiej lód wrzuć do wanny. Będzie prost, idealnie. Prost.